Sprawdźmy sobie, co jest przed Tobą ukryte. Czytanie na jutrzejszą pełnię księżyca w znaku Bliźniąt. Co jest przed Tobą ukryte? Hmm, tutaj bardzo miłośnie ktoś zmierza do Ciebie. Może być nawet tutaj dwóch panów, bądź dwie osoby, tak? Które uczuciowo tutaj idą w Twoją stronę. Byk, panna, koziorożec, rak, ryby, skorpion. Ukryte jest przed Tobą, że ktoś, kto od dawna Ci się przygląda, tak? Od dawna chciałby, chciałby ruszyć w Twoim kierunku, ale z jakichś powodów tutaj nie zadziałał jeszcze. Możliwe, że po prostu jesteś zbyt atrakcyjna dla tego kogoś, tak? On się po prostu wstydzi, boi, gdzieś tam boi się odrzucenia, bo Ty się pokazujesz w karcie królowej, tak? A tutaj mamy rycerzy, więc yy, no mężczyźni po prostu mogą się bać gdzieś tam zagadać, tak? Trochę takie za wysokie progi mogą być. I to jest przed Tobą ukryte, tak? Że jest to jakiś dwóch panów, których, którzy się Tobą interesują, albo, albo tutaj dwie kobiety, odwracajcie sobie energię. Yy, jeden tutaj jest bardzo taki stabilny może być, ktoś z kim, z kim można tutaj tworzyć przyszłość, taką konkretną. Druga osoba bardziej taka emocjonalna, czuła, kochająca. Ale naprawdę tutaj fajnie, fajnie się pokazało. Jest, nie jest przed Tobą ukryte po prostu, że ktoś żywi do Ciebie uczucia, tak? Może być tutaj nawet, mówię, dwójka, dwójka osób jak najbardziej. Komu dasz ten kielich, już zależy od Ciebie. Dziękuję.